Jeżeli szukacie najbardziej nietypowego i niezwykłego oczyszczacza powietrza, to oto on, AENO A P dwa S, który dzisiaj wjeżdża do nas na recenzję. Zapraszam. Czy to grzejnik? Nie. Czy to wentylator? Nie. To oczyszczacz powietrza, który wygląda trochę jak grzejnik. To musimy przyznać. Niemniej jednak jest, typ, no, jest oczyszczaczem powietrza, który dzisiaj zresztą Wam pokażę, bo AENO A P dwa S to jest najbardziej niezwykły oczyszczacz powietrza, z jakim miałem do czynienia. Chyba to jest mniej więcej na bazie szoku trochę jak z Dysona, tylko Dysony wszędzie widzimy, jeżeli chodzi o typowe takie oczyszczacze powietrza, a AENO niekoniecznie, a powinniśmy, bo naprawdę mamy tutaj do czynienia z czymś innym, z czymś, co mnie mocno zaskoczyło. Mogliście zobaczyć jego unboxing. W jego unboxingu właśnie pokazywałem lekki szok, jak go pierwszy raz odpakowałem, bo ten oczyszczacz powietrza, tak jak widzicie, on stoi na takich nóżkach i wygląda jak typowy grzejnik, ale tym grzejnikiem nie jest. Wloty powietrza mamy od góry, tędy wychodzi już oczyszczone powietrze, w środku są filtry, z boku jest wyświetlacz, który zaraz będę Wam pokazywać, więc jest nietypowo, mocno nietypowo, ale przejdźmy do jego specyfikacji technicznej, która już jest trochę bardziej typowa. Mamy tutaj trzy filtry, filtr wstępny, węglowy i H trzynaście, które są umieszczone no, w części centralnej. Wyświetlacz z boku, który zaraz Wam pokażę, ale chcę trochę jeszcze zbudować napięcia. Mamy do tego również pilota. Mam, to jest pierwszy oczyszczacz powietrza z pilotem, chociaż nie, w sumie drugi. Yy, niemniej jednak jest. Za chwilę go Wam również pokażę. Maksymalna głośność to jest dwadzieścia pięć decybeli. Szerokość, bo to jest chyba taki najważniejszy wskaźnik przy akurat tym modelu, to jest niecałe sześćset centymetrów, czyli troszeczkę ponad pół metra, jeżeli chodzi o szerokość. Maksymalna wydajność to jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Przeniosłem go na drugą stronę i mogę Wam pokazać panel, który jest śliczny. Oto i on. Najładniejszy panel oczyszczaczu, jaki widziałem. Spójrzcie, jakie to jest śliczne, czarne szkło. W sumie to jest pewnie plastik, ale naprawdę AENO potrafi robić te ekrany mła. Ja cały czas mam przed oczami ich grzejnik, który jest najpiękniejszym grzejnikiem, jaki widziałem w życiu. Ten oczyszczacz ma najładniejszy panel, jaki widziałem na oczyszczaczu. Kliknę sobie Power. Et voilà. Zmniejszymy tylko moc, żeby on tutaj się nie rozkręcał, żeby mógł Wam opowiadać. Co widzimy? E, tak, na samej górze mamy aktualną wartość P M dwa i pół, która spada, no bo on zaczął działać. Dalej mamy wartość T V O C, czyli zanieczyszczenia powietrza w kategorii zielone, no to jest w porządku, czerwone, no nie bardzo. Potem jest moc wiatraka, raz, dwa, trzy, a niżej mamy tak możliwość uruchomienia naszego oczyszczacza, timer, funkcje nocne, funkcje automatyczne, blokowanie przed, blokada rodzicielska, znacznik Wi-Fi informujący nas o tym, czy on się łączył, czyli sporo tutaj funkcji, którymi też sobie możemy posterować. Ja na to sobie teraz włączę tryb nocny i on jest praktycznie bezgłośny. Włączę sobie tryb automatyczny i on automatycznie będzie dostosowywał moc wiatraka do aktualnego zanieczyszczenia. Więc tak jak możecie zobaczyć, działa to naprawdę fajnie, ale ja sobie ustawię na jedynce, żeby on mi, albo nawet na trybie nocnym, żeby on mi nie przeszkadzał w samej recenzji. Kolejną ciekawą rzeczą w tym oczyszczaczu jest dołączony w zestawie pilot. Pilot, który w pierwszej chwili miałem takie, po co jest oczyszczaczowi pilot, ale potem stwierdziłem, w sumie to jeżeli nie chcemy nim sterować z poziomu aplikacji, na przykład starsze osoby nie lubią sterować wszystkim z poziomu aplikacji, no to jest to w miarę wygodne, bo na pilocie mamy wszystkie te same funkcje, które mamy na panelu. Czyli tym oczyszczaczem możemy sterować z poziomu aplikacji i tam mamy wszystkie opcje, do których zaraz dojdziemy, z poziomu panelu, który Wam przed chwilką widziałem, a tam mogliśmy włączyć tryb automatyczny, tryb nocny. Tam jest również jeszcze ikona informująca nas o tym, czy on używa światła U V, bo również posiada takie funkcje. I tak samo mamy jeszcze pilota, w którym też możemy włączyć tryb automatyczny, nocny, sterować mocą tego wiatraka, więc jeden oczyszczacz, a trzy sposoby sterowania nim, więc no, spory plus dla AENO. Aplikacją do sterowania naszym oczyszczaczem jest AENO, tak samo jak nazwa producenta. Już możecie zobaczyć, że w niej jestem i jestem już w moim oczyszczaczu. Sporo informacji, przez które sobie przejdziemy. Po pierwsze mamy poziom zanieczyszczenia powietrza, czyli aktualną wartość P M dwa i pół. Jakość powietrza w pomieszczeniu jest w normie, więc w porządku. Filtr pozostało jeszcze osiemdziesiąt osiem procent, więc całkiem dużo. Pokazuje mi również informacje na zewnątrz, co jest fajne, bo jest, są trzy stopnie na zewnątrz w Mysłowicach. Nie, to nie jest środek grudnia, niestety. E, prędkość przepływu powietrza, stan wstrzymania, bo akurat dałem ten tryb nocny, żeby tutaj nie, nie był zbyt głośny. Średni wskaźnik zanieczyszczenia powietrza na zewnątrz szesnaście, a w pomieszczeniu zero. Więc mamy naprawdę sporo, sporo informacji w tym oczyszczaczu. Co mamy na dole? Możemy sobie go włączyć, wyłączyć. Proszę. Możemy zmieniać tryby. Niska prędkość, średnia, wysoka, auto, stan wstrzymania. Stan wstrzymania, czyli ten tryb nocny. Mamy timer, czyli możemy sobie ustawić, po ilu godzinach on się ma wyłączyć. Oraz mamy ustawienia. W ustawieniach mamy włączenie jonizacji, blokady dla dzieci, dezynfekcji U V, dezynfekcji U V oraz możliwość zresetowania filtra. Poza tym Możemy sobie jeszcze wejść w ustawienia samego urządzenia. Czyli tutaj mamy integrację z Alexą i z Google Asystentem, powiadomienie o wylogowaniu z sieci i informację o tym, czy jest jakaś aktualizacja. Aktualnie nie ma. To, co mi chodzi w głowę tutaj, to jest to kręcące się kółko. Nie wiem, czy u Was jest podobnie, ale ja nie mogę się przestać na nie patrzeć. Wszystko, co powinniśmy mieć w aplikacji, mamy. Mamy również informacje historyczne, ale ja akurat dopiero co zmieniłem telefon, więc i podłączyłem się na nowo z oczyszczaczem, więc tutaj tego nie mam. Co nie zmienia faktu, że mamy w tył również przy, z ostatnich dni informację, jaka była jakość powietrza. A jak się sprawdza ten oczyszczacz? Bardzo dobrze, jeżeli chodzi o sam oczyszczacz powietrza. Jest nietypowy, jego wymiary są nietypowe, bo jestem bardziej przy, przyzwyczajony do tego, że te oczyszczacze idą w górę, a ten idzie w szerokość, więc musiałem trochę przemeblować miejsce, w którym najczęściej stoi mój oczyszczacz, ale w sumie się spasował. Podoba mi się te kratkowanie z przodu, ten delikatny napis AENO, bo cały design, jak kolejny sprzęt AENO, jest po prostu fajny. On się troszkę gibie, ale tylko jak nim poruszam. Na początku, na początku miałem ten problem, że wentylator był na tyle mocny, czy na wiatrak był na tyle mocny, że poruszał całym urządzeniem. Ale to była wyłącznie kwestia mocnego dokręcenia śrub i już wszystko działa fajnie, więc jeżeli będziecie mieli ten problem, po prostu mocniej je dokręćcie i powinno dać radę. Koniecznie postawcie go tak, żeby ten ekran był widoczny. No bo z tej strony mamy tylko jedną siateczkę, a tam mamy ten piękny czarny ekran, więc warto jest go tak postawić, żeby on był widoczny. Na plus jest właśnie sterowanie. Bardzo fajna aplikacja, w której znajdziemy wszystko, jest prosta. Mamy również sterowanie z poziomu właśnie tego wyświetlacza, mamy również sterowanie z poziomu pilota. Więc jakkolwiek byście nie chcieli nim sterować, to sobie da radę. Maksymalna wielkość pomieszczenia to jest te pięćdziesiąt metrów kwadratowych, tak jak mówiłem na początku. Ja nic większego nie mam, jeżeli chodzi o moje mieszkanie, więc w każdym pomieszczeniu on sobie dawał radę. Bardzo szybko filtrował. Tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, to jest około dwudziestu metrów kwadratowych pomieszczenie, tak mniej więcej. I po chwili on przefiltrował, a tutaj nie jesteśmy tak bardzo często, tylko nagrywamy filmy, więc jakby zanieczyszczenie było troszeczkę większe. Od razu się odpalił, przefiltrował, chwila, moment i jest wszystko w porządku. Mamy jonizację, mamy filtr U V. Nie ma się do czego przyczepić. Więc jeżeli szukacie czegoś innego, no to ten oczyszczacz. A teraz jeszcze przejdziemy do ceny. Cena regularna tego oczyszczacza to okolice tysiąc dwieście złotych. W promocji możecie go dostać za tysiąc sto, więc jest to taka średnia półka, jeżeli chodzi o oczyszczacze. Nie jest najtańszy, ale szczerze mówiąc, patrząc na inflację i na ceny oczyszczaczy trzy lata temu i teraz, to nie jest drogi.
One wszystkie podskoczyły bardzo mocno, więc jeżeli macie jakieś ceny takie, ile kosztowały trzy lata temu, to koniecznie je zrewidujcie teraz. Nie, więc nie jest to też najwyższa półka, jeżeli chodzi o oczyszczacze. On jest dla osób, które szukają czegoś innego, albo które chcą właśnie go postawić i, i naprawdę chcieliście mieć oczyszczacz, który nie będzie wysoki, więc wtedy on daje radę, albo chcecie mieć kompletnie inny design niż wszystkie, więc wtedy AENO wchodzi całe na biało, całe horyzontalnie, a nie wertykalnie, no i podbija moim zdaniem ten rynek. Bardzo dużo funkcji, fajna aplikacja, sterowanie różnymi rzeczami. Nie wiem, nie ma się chyba nic, do czego mógłbym się przyczepić. Ogółem podobał mi się ten oczyszczacz, mogę Wam go zarekomendować. No i jak zawsze zapraszam Was do lajkowania naszych filmów, subskrypcji naszego kanału. Mamy jeszcze parę fajnych filmów, które możecie zobaczyć z AENO. Szczególnie polecam Wam grzejnik, bo jest naprawdę niezwykły.